Na godziny przed startem rajdu Maroka wyrusza na trening dwóch ludzi, którzy zamierzają przypuścić atak na podium rajdu Dakar. Przez ostatnie lata miejsca w ścisłej czołówce najsłynniejszego rajdu terenowego świata były zarezerwowane dla trzech zawodników. Obecnego mistrza świata i trzykrotnego zwycięzcę rajdu Dakar Marka Comy, czterokrotnego zwycięzcę Dakaru Cyrila Despres oraz człowieka, który w plebiscycie na najpopularniejszego sportowca Portugalii pokonał samego Cristiano Ronaldo, Heldera Rodriguesa. Jednak na trzy miesiące przed Dakarem wszyscy oni wymieniają wśród faworytów jeszcze jedno nazwisko.
Kuba make a step and step uh, forward every year.
Kuba od lat robi wielkie postępy.
We spent some time training together this summer, and uh, we know that he's coming also, no?
Trenowałem z nim tego lata i wiem, że dobił do czołówki. Na czele widzę Marka, Cyrila i Kubę.
Acho que
Kuba Przygoński, który od dwóch lat nie schodzi z podium Mistrzostw Świata, też czuje, że nadszedł jego czas.
Wbić się w ścisłą czołówkę chciałem na pewno na Dakarze i to jest mój cel. Te zawody naprawdę traktuję tak mocno z przymrużeniem oka, bo na tych zawodach można bardzo dużo stracić, bo można się wywrócić i mieć, nabawić się kontuzji i nie wystartować w rajdzie Dakar. Więc na pewno jak będę widział, że jest coś na styk, to będę hamował, a nie tak jak normalnie trzymał gaz.
Jego pozycja jest tym silniejsza, że w roli pomocnika będzie miał żywą legendę Dakaru, człowieka, który ukończył ten rajd jedenaście razy, czyli więcej niż jakikolwiek inny sportowiec w historii.
Kuba musi mieć komfort po prostu psychiczny. Myślę, że tutaj też będzie miał, że ja jadę za nim, że ja mam wszystko, co potrzeba w motocyklu, że mam telefon satelitarny, że może liczyć na mnie, ja jestem dosyć dobrym mechanikiem, na szybką pomoc, na przykład jak będzie coś można naprawić.
Rajd Maroka będzie dla Polaka przede wszystkim testem sprzętu.
Najważniejsze jest zawieszenie, bo mam nowe zawieszenie z przodu i z tyłu, czyli tylny teleskop i przednie, przednie amortyzatory. No to jest jeden z ważniejszych punktów motocyklu, czyli zawieszenie, które, które wybiera dziury albo nie wybiera.
A marokański teren jak mało który potrafi sprawdzić, jak wybierają dziury, zawieszenia i ludzie.